Był piątek, byłem zajęty swoimi sprawami, podczas gdy moja żona robiła zakupy w centrum handlowym. Później postanowiłem popływać w basenie w naszym ogródku. Mamy piękny basen, a ogrodzenie wokół zapewnia nam dużo prywatności, pozwalając nam pływać nago bez obaw o wścibskich sąsiadów. To jest coś, co moja żona i ja robimy, kiedy jesteśmy sami w domu. Zatem rozebrałem się, popływałem i usiadłem na krześle obok basenu, otworzyłem piwo i delektowałem się tą chwilą. Nagle usłyszałem głos mojej żony mówiący: świetnie, też chcę to zrobić. Nie obróciłem głowy w jej stronę, ale kiedy się zbliżyła i ją zobaczyłem, zdałem sobie sprawę, że to nie była moja żona. Moja żona ma bliźniaczkę. Mają podobne głosy i wygląd, mogę je rozróżnić tylko z bliska. A tam, obok mnie, stała jej siostra. Szybko chwyciłem ręcznik i się przykryłem. Nie masz się czego wstydzić, zaśmiała się, siadając na krześle obok mnie. Przepraszam, pomyliłam cię z daleka. Poszła na zakupy i obiecała wrócić wieczorem. Wiesz, ile czasu spędza na zakupach. Brama była otwarta, więc weszłam. Mogę również napić się piwa? Jestem znudzona, mój ukochany mąż poszedł oglądać piłkę nożną z kolegami i zostawił mnie samą cały dzień. Więc postanowiłam tutaj przyjść, wyjaśniła. Cóż, masz szczęście, że możesz się trochę zrelaksować. Myślę, że też napiję się drinka, powiedziała. Z siostrą mojej żony zawsze mieliśmy przyjazne stosunki i nie widziałem nic dziwnego w tym, że napijemy się razem piwa. Owinąłem ręcznik wokół talii i poszedłem do lodówki po piwo. Kiedy podawałem jej piwo, ona pociągnęła ręcznik z mojego ciała i zaśmiała się, jakby to była zabawa. Nie oddała mi ręcznika i zaśmiała się, teraz rozumiem, co moja siostra w tobie widzi. Może nie powinieneś o tym myśleć, masz też męża, powiedziałem, nie wiedząc, co robić. Stałem przed nią nagi. Ale nic nie powstrzymuje mnie od myślenia o tym teraz, kiedy jesteśmy sami, kontynuowała. Wciąż myślę, że nie powinieneś, nalegałem, ale ona rzuciła ręcznik do basenu. Dlaczego to zrobiłaś, zapytałem. Lubię na ciebie patrzeć, zadeklarowała, patrząc na mnie dokładnie. Przestańmy z tym, powiedziałem, zaczynając się martwić. W porządku, nie powiem nic mojej siostrze ani mojemu mężowi. Zostanie to między nami, odpowiedziała. Spojrzałem na nią z niedowierzaniem. Nigdy bym nie pomyślał, że zasugeruje coś takiego.
Chcesz powiedzieć, że nigdy nie wyobrażałeś sobie, jak to by było ze mną? Jesteś żonaty z moją siostrą od 12 lat, a ja o tym myślę, powiedziała, rozpinając bluzkę. Potem zaczęła zdejmować stanik i kontynuowała rozbieranie się przede mną. Pozostałem w milczeniu, oszołomiony tym, co się działo. Nie uważasz mnie za atrakcyjną? Powiedz mi szczerze, w tym czasie zaczęła zdejmować wszystkie ubrania. Spojrzałem na nią z pożądaniem w oczach, jej ciało było dokładnie takie samo jak mojej żony. Moja żona mnie zabije, jeśli wróci wcześniej, wyrzuciłem jako ostateczny argument, ale ona już praktycznie się do mnie przyciskała. Spojrzałem z lękiem na bramę, czując jednocześnie intensywne podniecenie i panikę. Chwyciła moją rękę i położyła ją na swoich piersiach. Cokolwiek będzie, będzie, pomyślałem, zamykając oczy i wydychając powietrze. Postanowiłem pójść na całość, wziąłem jej rękę i zaprowadziłem ją do domu. Uprawianie seksu z siostrą bliźniaczką mojej żony otworzyło mi oczy. Robiliśmy wszelkiego rodzaju rzeczy. Chociaż zewnętrznie wyglądają tak samo, są zupełnie różne w intymności. Moja żona jest bardziej powściągliwa, podczas gdy jej siostra jest swobodna w łóżku. W końcu, kiedy oboje byliśmy zadowoleni, wróciliśmy do basenu, aby czekać na moją żonę. Mieliśmy szczęście, że moja żona nas nie przyłapała, kiedy wróciła. Siedzieliśmy na krzesłach obok basenu, rozmawiając normalnie, jakby nic się nie wydarzyło. Nie wiem, czy moja żona coś podejrzewała z powodu naszych zadowolonych min, ale ani jej siostra, ani ja nie mieliśmy zamiaru się przyznać. W ciągu następnych 3 lat moje pożądanie seksualne wobec mojej żony praktycznie zniknęło, ale nie wobec jej siostry, i kocham je obie. Podziel się swoją opinią na ten temat w komentarzach.